Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym zaprezentować statyw fotograficzny z oznaczeniem TH70 firmy Camrock. Jeśli ktoś by się zastanawiał, jaki sobie wybrać ewentualnie statyw pod aparat fotograficzny, może Wam ten filmik będzie akurat pomocny. Będę chciał Wam troszkę teraz pokazać na opakowaniu troszkę takich informacji, czyli głowica wideo szybko z łączką. Później zademonstrujemy już szczegółowo, jak to wygląda. Później mamy hak do obciążenia na spodzie statywu. Jest też taki uchwyt do przenoszenia ewentualnie statywu w inne miejsce. Tak wygląda po rozłożeniu. I tutaj macie wysokość maksymalną 166 cm, wysokość minimalna 65 cm, udźwig 3000 gramów, waga całego statywu 1860 i kompatybilny z jakim jest kamerami i aparatami. Oczywiście z połączeniem na gwint 1/4. Czyli teraz on jest w takim pudełeczku, do tego jest zapakowany ładnie w takie etui, gdzie można wziąć na ramię, na pasku. I spróbujemy teraz przedstawić Wam, jak on wygląda, jak się go rozkłada, jakie rzeczy ma, które są przydatne podczas obsługi i później podpięcia aparatu. Rozsuwamy zameczkiem, wyciągamy ze środka, odkładamy sobie tutaj na bok. I jak widzicie, on w tej chwili jest ta podstawowa wysokość 65 cm. Jeśli go rozłożymy w tej pozycji pod robienie na przykład zdjęć z takiej akurat wysokości, spróbujmy zademonstrować rozłożenie go. Tutaj o właśnie rozkręca się, jest zablokowanie. Tutaj mamy na dole ten haczyk, o którym mówiłem, gdzie można przy wyższej wysokości, czyli jeśli go się rozłoży wyżej, będzie możliwość podpięcia, żeby bardziej utrzymać stabilność statywu całego. No i teraz po kolei tutaj te rączki wszystkie zademonstrujemy. Czyli tak, tutaj jest całe zamocowanie. Rozkręca się tą śrubą tutaj i później się dociągają, żeby ustawić sobie jakby stabilność danego ułożenia aparatu. Tutaj mamy śrubkę jeszcze, gdzie obkręcamy ją O 360 stopni możemy. I tutaj dalej mamy kolejną śrubę, nakrętkę na dole, gdzie ją zatrzymujemy i stabilnie jest zatrzymana. Tutaj jeszcze jest poziomica, taki widzicie kółeczko, gdzie ustawia się poziom, czyli czy jest kamera, czy aparat ustawiony w poziomie. To jest tutaj, widzicie tą. Tutaj mamy rączkę, którą ustawia się, zademonstrujmy może. Można przesuwać delikatnie, czyli też trzeba poluzować wkręteczkę i możemy obrócić w ten sposób. Blokujemy i wtedy mamy na stałe zamocowane. Tutaj mamy jeszcze też jakiś osobny element. To jest do podpięcia aparatu, tak? Bodajże. Do podpięcia aparatu. Czyli tym się tutaj odblokowuje. Tutaj mamy jeszcze inny system, czyli możemy ewentualnie, widzicie, tutaj jeśli zamocujemy aparat czy kamerę, możemy sobie ją jeszcze ustawić pod jakimś kątem. Będę chciał za chwileczkę, tutaj może syn mi pomoże, to zademonstrujemy, jak to będzie wyglądać już z aparatem ewentualnie zamocowanym już właśnie na ten gwint. Ale najpierw pokażę Wam ten statyw. Czyli tak, tutaj mamy te wszystkie możliwości, ewentualnie z korygowaniem. Czyli to byłoby chyba już wszystko. I teraz możliwość podniesienia go do wyższej wysokości. Czyli rozkręćmy. Tutaj odblokowujemy jeden i drugi i wyciągamy jakby trzy elementy. Zablokowanie i tak jest z kolejnym. I tak właśnie wygląda cały rozłożony. On teraz podszedł automatycznie do góry. Tutaj można właśnie podpiąć sobie jakieś obciążenie, żeby cały statyw mógł stabilnie po prostu trzymać się względem podłoża. I tutaj mamy jeszcze bardzo fajna rzecz. Mamy korbkę do ewentualnie jeszcze podniesienia wyżej. Tylko właśnie 166 cm jest w tej chwili. To jest maksymalny wysięg i to jest dość, dość stabilnie wyglądające. Tak to się prezentuje. Czyli tak od góry mamy tutaj rozłożone trzy elementy całych stóp.
I to by były te podstawowe rzeczy, które są właśnie tutaj. Czyli tak, tutaj śruba jedna do regulacji. Kolejne, to co Wam pokazywaliśmy, rączka. Teraz będziemy chcieli podpiąć aparat ewentualnie i Wam zademonstrować, jak to wygląda i jakie opcje ewentualnie z aparatem są możliwe do wykonania na tym statywie. Teraz Wam pokażemy, jak zamocować do tej płytki, czyli ta płytka, która została zdemontowana właśnie z góry, co pokazywaliśmy Wam. Teraz trzeba będzie po prostu wkręcić w aparat. I po przykręceniu to będzie wyglądać w ten sposób. Teraz będę chciał Wam tutaj zademonstrować, pokazać te wszystkie funkcje, które są przydatne do ustawienia w różnych pozycjach aparatu bądź kamery. Mamy też możliwość zdemontowania tej rączki, jeśli komuś by przeszkadzała, nie była potrzebna. Także tak się prezentuje cały statyw.
Dzięki za obejrzenie filmu. Jeśli dla kogoś ten film był pomocny i rozwiał jego jakieś wątpliwości, pomógł w decyzji, no to jestem zadowolony z tego. Zachęcam do subskrybowania kanału, aby mógł dalej się rozwijać. Dajcie kciuka w górę i zachęcam do oglądania kolejnych filmów. Trzymajcie się, cześć.